Witam Was na kanale, przedstawiam Wam zestaw 75396 Śmigacz Skiff i Jama Sarlacca. Znajdziemy tu 6 minifigurek, w tym jednego rocznicowego Nien Nunba. Zestaw posiada 558 elementów, z których składają się główne budowle. Po otwarciu pudełka naszym oczom rzucą się nowe opakowania na klocki w formie papierowych toreb. Są dwie instrukcje oraz osobno porzucone fleksy. Pod instrukcją numer 1 kryje się jama Sarlacca, a pod instrukcją numer 2 kryje się skiff. Ale my zaczniemy od omówienia pustynnego pożeracza. Budowla na pierwszy rzut oka wydaje się całkiem w porządku, przypomina to, co ma przypominać. W porównaniu do poprzednich wersji Sarlacc jest z każdej strony mocno obudowany. Otrzymujemy tu fajną wydmę zbudowaną głównie ze skośnych elementów. Na pewno robi to wrażenie, zwłaszcza że w LEGO Star Wars rzadko otrzymujemy taką formę terenu. Przyjrzyjmy się jeszcze reszcie, czyli mackom, paszczy oraz ukrytej funkcji bawialnej. Z tyłu otrzymujemy dosłownie szarą strefę z funkcją bawialną. Jak złapiemy za pokrętła i będziemy nimi poruszać, to wprawimy wszystkie cztery macki w ruch. Jeśli chodzi o paszczę, to uważam, że została poprawnie wykonana. Możemy ją otwierać i taki Boba Fett na spokojnie powinien się zmieścić. Od góry cała jama prezentuje się dobrze, oczywiście mogło być lepiej, bo te czarne study jednak rzucają się w oczy, ilość zębów też powinna być większa, mimo że budowla i tak dużo ich już posiada. Przechodzimy do pustynnej łodzi. Główną barwą w tym pojeździe jest Dark Tan, którego mogliśmy uświadczyć już w poprzedniej wersji Skiffa z 2017 roku. Między nimi możemy też zaobserwować podobne techniki budowy. Ciekawą rzeczą, jaką możemy od razu zaobserwować, są te transparentne elementy, które służą za podstawki, by budowla była stabilna. Jeśli chodzi o przód, to jest on szpiczasty, zaraz nad nim mamy brązową poręcz. W dość łatwy sposób zostały wykonane boki, bo większość przestrzeni zużywają te duże elementy, ale mimo to wygląda całkiem spoko. Trochę nie podoba mi się ta część pojazdu, ponieważ powinniśmy mieć tu miejsce dla kierowcy. Są tu nawet zbudowane stery, ale niestety o przestrzeni dla postaci już zabrakło miejsca. Ciekawym pomysłem za to jest użycie nakrycia głowy Senseja Wu z LEGO Ninjago.
Wiem, że tego typu pomysły już się pojawiały w innych zestawach, ale mimo wszystko fajnie jest to zobaczyć. Z boku pojazdu znajdziemy coś w postaci guzika, który po pchnięciu wysunie nam kładkę dla ofiary Sarlacca, którym miał być Luke Skywalker. Możemy też pchnąć jedną z barierek. Przejdźmy do omawiania minifigurek. Tak jak wcześniej wspomniałem, znajdziemy tutaj ich 6 i jest naprawdę fantastycznie. Mogłoby się wydawać inaczej, bo w końcu te postacie otrzymujemy często w innych zestawach, ale tak na pewno nie jest w przypadku rocznicowej figurki Nien Nunba, który w LEGO pojawia się po raz pierwszy. Wcześniej pojawili się jedynie jego pobratyńcy, ale mieli oni zwykłe głowy, a tu otrzymujemy zupełnie nowy, szczegółowy odlew, przez który fig złapał cały swój urok. Posiada ładną czarną kamizelkę oraz zadrukowany pas, pewnie na jakiś blaster. Szkoda, że nie otrzymał tutaj jeszcze nóżek dual molded z czarnymi butami, wtedy byłby prześwietny. Z racji, że jest to rocznicowy fig i pojawia się dodatkowo w zestawie, to musiał on otrzymać tutaj tabliczkę z zadrukowanym logiem 25-lecia. Postać pojawiła się w szóstej części w Powrocie Jedi i w Battlefroncie 1 z 2015 roku. Luke Skywalker w LEGO pojawia się dosyć często, ale tej konkretnej wersji z początku Powrotu Jedi dawno nie widzieliśmy. Podobają mi się te szare szaty, a zwłaszcza to łączenie z nóżkami. Włosy to ten sam odlew, który kojarzymy z sali Palpatina lub nadchodzącego kalendarza. Główka zostaje ta sama, używana przez wiele ostatnich lat. Jestem zdania, że ta konkretna wersja potrzebowała odnowienia, dzięki temu dostaliśmy kolejną świetną figurkę Luke'a Skywalkera. Jest Lando w zbroi. Ostatnia taka wersja pojawiła się w roku 2012. Oczywiście była dużo mniej szczegółowa, na przykład była pozbawiona nadruków na nóżkach, a tutaj w tej nowszej wersji nadruki spełniają się rewelacyjnie. Na torsie w kolorze Dark Orange otrzymujemy ładnie zadrukowaną zbroję. Szkoda, że na tych czarnych rączkach też nie pojawiły się jakieś elementy zbroi, wtedy fig byłby już maksymalnie dopieszczony. Fajny odlew hełmu, który znamy z poprzednich wersji. Jeśli chodzi o główkę z wąsami, to też prezentuje się całkiem przyzwoicie. Posiada też drugi wyraz twarzy. Przechodzimy do Kapitana Solo, dopiero co został wyciągnięty z karbonitu, a już jest tutaj w kajdanach. Dostajemy ładnie zadrukowaną białą koszulę, co ciekawe różni się od poprzednich wersji. Niestety tego samego nie mogę powiedzieć o nóżkach, tutaj też można było zastosować jakieś nadruki. Odlew włosów myślę, że jest nam wszystkim dobrze znany, podoba mi się jego twarz, sprawia wrażenie takiego niedowidzącego. Druga natomiast strona twarzy jest już taka bardziej uśmiechnięta.
Jeśli chodzi o Chewbaccę, to jest to dobrze znana wersja z poprzednich lat, z poprzednich wielu zestawów. Lego mogło się tutaj pokusić nad jakimiś dodatkowymi szczegółami. Być może kojarzycie wersję Chewbacki z Hoth, gdzie był ubrudzony śniegiem. Można byłoby tu zastosować podobny zabieg, tylko że zamiast nadruków śniegu otrzymać nadruki piasku. Coś podobnego widzieliśmy w przypadku innej minifigurki Mace'a Windu.
Nie lubię piasku.
Jest jeden z najlepszych łowców nagród w galaktyce, Boba Fett. Więc jeśli mieliście zamiar kupić mecha z tą postacią, to raczej sobie odpuśćcie, zwłaszcza jeśli jesteście pewni nad zakupem zestawu z Sarlacciem, bo są to dokładnie te same figurki, dosłownie niczym się nie różnią. Ale niestety mam trochę z nim problem, jeśli chodzi o tego konkretnego Boba Fetta, który jest wzorowany na piątym epizodzie. Wersja wzorowana z szóstego epizodu powinna mieć rączki, nóżki w kolorze jasno-szarym. Tutaj niestety tego nie otrzymaliśmy. Mało tego, brakuje mi tutaj tego kawałka materiału w kolorze oliwkowym. Nie zrozumcie mnie źle, bo Boba jest ładnie i szczegółowo wykonany. W ostatnim czasie figurki Mando ładnie im wychodzą. Patrząc nawet na te nadrukowane rączki, ale wciąż liczę na lepsze odwzorowanie, bo tak jak wcześniej powiedziałem, otrzymaliśmy Boba Fetta z piątego epizodu, a nie z szóstego. Podsumowując, zestaw naprawdę mi się podoba, co prawda cena wydaje się całkiem wysoka, 350 zł katalogowo za nieco ponad 500 elementów. Za to dostajemy całkiem dobre budowle, zwłaszcza jeśli chodzi o jamę, a śmigacz Skiff może lekko bym zmodyfikował. W przypadku minifigurek też jest całkiem nieźle, otrzymujemy tutaj kilka fajnych powrotów, co prawda znanych postaci, które pojawiają się co jakiś czas, ale w tych konkretnych kostiumach fajnie było zobaczyć odnowione wersje. Trochę może zawiódł Boba, ale za to otrzymujemy świetną rocznicową figurkę Nien Nunba i myślę, że to będzie jedna z lepszych minifigurek z okazji 25-lecia. Dajcie znać, co myślicie. Pamiętajmy też, że ten zestaw będzie fajnym uzupełnieniem do nadchodzącej barki Jabby UCS. Dajcie znać, co uważacie, pamiętajcie zostawić łapkę w górę wraz z subikiem i dzwoneczkiem. Niech moc będzie z wami.